Dzień dobry. Nasz ulubiony grubas ponownie dał mi pretekst, więc nie mogę go nie wykorzystać. Otóż nazwał mnie troglodytą, stwierdził, że łżę, więc w tym materiale wykażę, że nie jestem łgarzem, nie jestem troglodytą, a jest nim Janusinio. Janusinio oprócz tego jest hipokrytą i idiotą. Tak więc przejdźmy do początku, od czego tu właściwie się zaczęło. Otóż zapytano go, co by się stało, gdyby przystawiono mu pistolet do skroni i kazano głosować. Otóż on stwierdził, że on by nie zagłosował, on by dał się zastrzelić, on by kazał pociągnąć za spust. Niewiele osób jest skłonnych oddać życie za swoje ideały, a gdy ten wybór stoi przed tobą, to on skłania do refleksji, do zastanawiania się, czy naprawdę cenisz swoje poglądy bardziej niż własne życie. I gdyby Janusinio był w takiej sytuacji, to jestem przekonany, że oddałby głos. Co więcej, jestem przekonany, że wystarczyłoby mu powiedzieć, że zagrozić mu pobiciem i tak by poleciał w podskokach na głosowanie. Napisałem to w komentarzu pod filmikiem Janusinio T V i on tutaj zareagował w sposób dosyć łatwy do przewidzenia, a mianowicie posądził mnie o łgarstwo i nazwał mnie troglodytą. Tylko że Sebastian chyba nie dostrzega tego, że jeśli opinia jest prawdziwa, a moja opinia jest prawdziwa, ja naprawdę tak myślę, to nie może być kłamliwa. Owszem, może być błędna, ale to wtedy nie jest kłamstwo. Więc nie powiedziałem nieprawdy, nie zełgałem, ja po prostu tak myślę. I jeżeli Sebastian tego nie rozumie, to jest po prostu debilem, który nie rozumie podstawowych pojęć. Jeżeli chodzi o posądzenie mnie o troglodytyzm, no to robi to człowiek, który grozi ludziom, a wręcz nawet dzieciom w internecie, tak, pobiciem, na stwierdzenie, że orężem trolli jest słowo, stwierdził, że jego orężem jest pięść, no to czy to nie jest postawa godna troglodyty? Inna rzecz, pobicie kolegi za to, że a, stwierdził, że dzieci by go pobiły. Czy tak się zachowuje cywilizowany człowiek? No nie, tak się zachowuje bezmózgi troglodyta. Więc jeżeli taki człowiek nazywa kogoś troglodytą, to jest to po prostu śmiechu warte. Jeszcze przejdźmy do jego wartości. Czy Sebastian Jankowski naprawdę wyznaje jakiekolwiek wartości? No, szczerze mówiąc, nie wydaje mi się. Tak, mamy do czynienia z człowiekiem, który za groszowe stawki był skłonny sprzedać swoich widzów, był skłonny oszukiwać swoich widzów na pieniądze.
On twierdzi, że on nigdy nie kłamie, tak? No to już widzimy, ile to jest warte, ile warte są jego deklaracje. Inna rzecz to jest to, przez kogo on jest utrzymywany i jak on reaguje na to, że ludzie się od niego odsuwają z powodu jego sponsora. Wyobraźcie sobie, że on miał problem z tym, że jeden z jego widzów po zobaczeniu tego, co tamten typ pisał, tak, polski A O S, który stwierdził, że on chce, chciałby dostać zdjęcia jego małoletniego dziecka i chciałby być z tym dzieckiem sam na sam, to ten widz opuścił grupę. Janusinio nie rozumie dlaczego. Jeszcze ma czelność nazwać tego człowieka nielojalnym widzem. Przecież ja jestem święcie przekonany, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ojców na miejscu tego widza, gdyby się tylko dowiedziało, gdzie ten typ mieszka, by go poszło zatłuc. Prewencyjnie. Więc w momencie, w którym Janusinio jest sponsorowany przez kogoś takiego i broni tego kogoś i ma czelność mówić, że dla niego liczą się tylko widzowie, którzy mu płacą, no to jakie ten człowiek wyznaje wartości? Ja myślę, że żadne. Myślę, że on się tylko tymi wartościami zasłania, żeby się dobrze poczuć, żeby się poczuć wartościowym człowiekiem, bo te wartości to jest jedyne, co on w życiu ma. A przynajmniej do czego się może uciec, ale tak naprawdę to nie ma nawet tego. Bo co on jeszcze tam mówił kiedyś, tak? O przyjaźni mówił, że to jest taka wielka i piękna rzecz. Ale czy on ma jeszcze jakikolwiek przyjaciół? Tak chyba ostatnia jego przyjaciółka e, przestała być jego przyjaciółką w momencie, w którym powiedziała mu kilka słów prawdy. Wówczas i od niej się odwrócił, również na nią się obraził. Więc o czym my tu w ogóle mówimy? Jakie wartości, Sebuś? Jakie ty wartości masz? I tak, twoim orężem jest pięść, powiadasz. Przeciwko mnie nie masz żadnego oręża, ponieważ na słowa ze mną nie wygrasz, bo jesteś ode mnie dużo mniej inteligentny. A jeśli chodzi o oręż w postaci pięści, miałeś okazję to udowodnić. Proponowałem ci zakład uncja złota przeciwko uncji srebra, czyli wówczas dziewięć tysięcy przeciwko trochę ponad setce. Dzisiaj ta uncja jest warta ponad dwanaście tysięcy. Nie stawiłeś się nawet wiedząc, że ja bym używał tylko lewej nogi. Więc... A ty byś używał wszystkiego, czego się nauczyłeś trenując M M A. Więc jesteś hipokrytą, jesteś tchórzem, jesteś troglodytą i śmieciem. I tyle. Dziękuję za uwagę. I kto wie, może do zobaczenia w następnym filmie, albo po prostu na drugim kanale, na którym jednak coś publikuję. Także na razie.